Pozwól, prosiaczka.
Nie, już jadłeś, prosiaczka.
Ale pozwól raz, prosiaczka.
Przepraszam, czy tu ktoś krzyczał?
Prosiaczka. Aha. Wesołych świąt. Zdrowia i aleluja. Bo to najważniejsze. Dobrze, że wpadłeś.
Czy to na pewno ja miałem wpaść?
No nie, nie, nie miałeś. Ale wpadłeś, to jest dobrze. Siadaj, kochany. Siadaj, jedz, kochany. No jak tam? Widzę, że dobrze.
A pani...
A jaka pani? Do ciotki mówisz, per pani? No patrzcie mi, gówniarza.
A ciocia teraz tutaj.
No ja widzisz, prowadzę mu gospodarstwo. Już pani kuchenna jestem.
Aha, temu panu prowadzi pani ciocia gospodarstwo.
No skąd? Jemu prowadzę przecież, nie temu. To szuja.
No co, no co, no co, no co, no co, no co, no co ja ci zrobiłem? Cóż ci takiego zrobiłem oprócz dzieciątka? Prócz tej pamiątki jedynej po naszych piątkach. Brudziłem raczej mało, wielbiłem twoje ciało, robiłem ci kakao, a nie brałem, gdy znalazłem, pukałem zanim wlazłem, nie szafowałem masłem, ja. No co, no co, no co, no co, no co, no co, no co ja ci zrobiłem? Cóż ja takiego zrobiłem, jakąż to zbrodnię, że dziś odwracasz się tyłem do mnie swobodnie. Nosiłem ci do pralni, paliłem piec w sypialni, czyściłem w umywalni kran. Kolację jadłem zimne, zalutowałem rynnę, a wady tak niewinne mam. No co, no co, no co, no co, no co, no co, co ja ci zrobiłem? Cóż popełniłem za winy, jakie przestępstwa? Prócz tej drobniutkiej dzieciny w chwili szaleństwa. Prócz rączek oraz nuzi, tyłeczka oraz buzi, co w niej się ząbków tuzin rżnie. Tatusia zdjęta skóra, od cała zbrodnia, która umieszcza na torturach mnie. No co, no co, no co, no co, no co, no co, no co ja ci... No co?
Ale jemu, jemu, jemu to znaczy panu kustoszowi ciocia prowadzi.
Tak. I jak ty myślisz, widzisz? Skąd on by brał? Na te mundury, na te szamerunki i kwaterunki, na te ordery, ordewry, na te ostrogi, ostrygi.
Tak.
No skąd, mój drogi, on by na to? No przecież ja dla niego prowadziłam tutaj gospodarstwo. Temu panu.
Ale ten pan to znaczy to jest kustosz, prawda?
A przecież on mnie, proszę ciebie, zawdzięcza tę całą swoją karierę.
I ciocia...
To, że jest majorem Straży Bankowej, konnej Straży Bankowej. To dzięki mnie awansował. Z nocnego, prostego stróża pieszego. Ojej,
Ale proszę cioci, mnie chodzi o to, czy ten pan, któremu ciocia prowadzi gospodarstwo, czy to jest pan kustosz?
No tak, no, tak, tak, tak. I właśnie, widzisz, i w zamian, widzisz, za to wszystko, czego on zaznaje ode mnie, porzuca mnie regularnie.
Bo chciałem...
A jak to jest, że nieregularnie?
Nieregularnie! Nieregularnie!
No tak, nieregularnie, to racja, tak.
Na Wielkanoc zawsze wracam.
A wraca. A wraca, żeby znów porzucić! Szuja! Szuja! Naomamiał nastrój i nabujał. Szuja. A wierzyłam przecież mu jak nikt. Szuja! Dziecku kazał mówić, proszę wuja. Alleluja! Wesołego zrobił i znikł. Szuja. Niewykluta larwa jeszcze żuja. Szuja. Do najtępszych pierwotniaków ręc. Szuja. Bezlitosny kamień statuję. Fałsz i ruja ekskluzywnie powodują nim. Gdy życie zdarło z faceta już maskę, gdy mu fasada rozpada się z trzaskiem, gdy za niej wyjrzy jak dupa z pokrzywy, pysk zły i obrzydliwy i pryśnie cały wlet. O wtedy chociaż się pragniesz powsiąkać, nie nasobaczyć, nie naurąkać, choć inwektywą żywą nie chcesz chlustać, to same usta wykrzykną tobie wred. Och! Szuja! Pióra by pożyczyć od Danusia. Od Danuja. Szuja. By opisać, co to jest za typ. Szuja. Kawał matrymonialnego zbója. Pieszczot gnuja. Nieudana galareta zup. Szuja. Najpiękniejszy kęs mi życia ujadł. Szuja. Toczył ze mnie hektolitry łez. Szuja. Cóż takiego uczyniłam mu ja, żem jak tuja. Podrażnięta przezeń dzisiaj jest. Mówię ci, podrażnięta jest. No, Guciu, pomści ciotkę. Zapojedynkuj się z nim.
Ja nie mam na imię Gucio, ciociu.
No to co? Nie chodzi o imię, tylko o pojedynek.
Niech tylko spróbuję, to zastrzelę Gucia jak psa.
Ja nie jestem Gucio, panie majorze.
No co, niech on cię zastrzeli. Dobra, zastrzel go.
A.
Ale czym go zastrzelisz? Nie macie tych pistoletów.
Zarąbię Gucia jak psa.
Dobra, dobra, on ciebie zarąbie. Nie, nie zarąbiesz go, nie macie pałaszy.
A ja nie mam na imię Gucio, ciociu.
No ale masz honor chyba, gówniarzu. Ja przepraszam, że was wyprowadziłeś mnie z równowagi. A taka malutka byłam, jak mnie nosił na rękach. A teraz mnie wyprowadza.
Na co mamy się pojedynkować?
No, no, właśnie, a no, no jajka.
A nie, ja jestem uczulony na białko, nie, nie.
Nie, to na jajka na twardo, bierz amunicję, bierz, bierz wszystko, bierz.
A.
Masz ty też, Guciu, czy jak ci tam, weź, bierz sobie. No i stańcie do siebie plecami. Stańcie, na moją komendę, pamiętaj. Marsz! Gdzie lecisz, gdzie lecisz? Stój! Przecież. O, ty zwrot, ty zwrot. Guciu, pal, pal! Elwia!
Zabrakło mi amunicji!
A nie, to niech pan weźmie moją, panie majorze.
Hop! A!
Szujusz!
Surowym, pfu, mnie surowym mówię, żeby nie...
Szujusz, biedactwo! Dlaczegoż by trafił surowy? Przecież mówił ci, że jest uczulony na białko. Jaka ciociu? A czego, jakim prawem mówi pan do mnie ciociu? Won stąd, proszę pan, won!
Tak! Won stąd!
Boże, szujusz! Pu, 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 szujusz mój.